Jeżeli otrzymacie Państwo zgłoszenie innym kanałem, na przykład ustne zgłoszenie albo zgłoszenie drogą mailową, możecie je samodzielnie dodać do swojego panelu Sygnanet, no i w takiej bezpiecznej formie zaszyfrowanej przechowywać wszystkie zgłoszenia w jednym miejscu. Co jest bardzo ważne, takie zgłoszenie znajdzie się także w rejestrze zgłoszeń, dlatego nie będzie potrzeby, aby prowadzić dodatkowy rejestr papierowy poza systemem Sygnanet. W tym celu proszę po prostu skorzystać z formularza zgłoszeniowego, wpisać tutaj treść zgłoszenia, dodać załączniki, to może być na przykład oryginalny e-mail albo protokół z rozmowy i oczywiście wysłać to zgłoszenie. Później w samym systemie takie zgłoszenie można właściwie opisać, korzystając z etykiety, na przykład jako zgłoszenie e-mail czy zgłoszenie telefoniczne.